Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem Ciacho, a w tym odcinku jesteśmy, słuchajcie, w Minecrafcie na Hypixelu. Jak widzicie, jestem właśnie w lobby trybu Blitz SG. Jest to, słuchajcie, tryb bardzo podobny do Skywars, po prostu wszyscy się biją i wygrywa ten, który przeżyje do samego końca. A dzisiejszy odcinek skończy się, słuchajcie, gdy zginę 3 razy. Zapraszam was do oglądania. A więc dobrze, słuchajcie, jesteśmy już na pierwszej arence, która zacznie się nam za 9 sekund. No i dobra, wybieramy sobie tutaj jakiś kit z tego co wiem, chociaż zbytnio się nie znam, bo mało w ten tryb sobie grałem. Dobra, weźmy sobie, nie wiem, to na przykład. I plan jest taki, że sobie, jak się tylko nam zacznie za 3 sekundy, lecimy, bierzemy jedną skrzynkę i spadówa. Niech będzie ten hełm, no i dobra, lecimy. Jak stąd uciec? Jak stąd uciec? O nie, on ma siekierkę, dobra. Lecimy. Lecimy sobie, żeby przeżyć jak najdłużej, bo filmik się skończy, gdy zginę 3 razy. Dobra, mamy tutaj lód, więc na lodzie akurat można się skitrać, fajnie będzie. Dobra, tutaj mamy typa. Ja ten... O, skrzyneczka, skrzyneczka. Pusta niestety. Tutaj kolejna. O, hełm już mam, to mi zbytnio nic nie da. Zbieramy sobie skrzyneczki. Zobaczymy, czy coś to nam da. Ile zostało osób? 14. Ja nie mam kompletnie nic. I no nie mam szans na wygranie, więc musimy sobie przeżyć tutaj jak najdłużej. Dobra, tutaj chyba nikt nie był. Dobra, mamy siekierkę, więc jakiekolwiek szanse mamy sobie tutaj <clears throat> na przetrwanie. I zobaczymy. Możemy ogólnie w to drzewo sobie wziąć? Nie możemy, nie. Tutaj walczymy tylko, słuchajcie, tym, co mamy. Bo o, skrzyneczka kolejna. I co w niej będzie? Druga siekierka. No, weźmiemy, żeby ktoś nie miał.
Tak, i tutaj egoizm sobie pokażę.
No i dobra, mamy 11 osób. Dokładniej to 10 już zostało. Dobra, zejdźmy z tej górki. Okej, tam ktoś jest. Dobra, myślę, że polecimy na walkę, tylko on nam tutaj spada gdzieś. Dobra. Lecę na niego, myślę. Zobaczymy, czy to się tak uda. Dobra. Dobra, lecimy na niego. Lecimy. Przepraszam, że troszeczkę mi laguje, ale nie jestem u siebie, więc internet mam troszeczkę gorszy. Dobra. Okej, tutaj... O nie, ktoś mnie dojeżdża od pleców. Uciekaj! Dobra, mamy killa, no i niestety F. Ale przynajmniej jednego killa zrobiłem sobie w tej giereczce, słuchajcie, bo jedną osobę zabiłem i ktoś mnie niestety zabił, więc pierwsza śmierć niestety, ale mamy w pierwszej giereczce chociaż jednego killa. A więc dobrze, startuje nam właśnie giereczka numer 2. Muszę sobie te kity przejrzeć, bo może coś tutaj lepszego mamy. A weźmy sobie tym razem łuk. Może sobie kogoś tutaj zesnajpimy.
No i dobra, plan jest taki, że lecimy, no tak samo jak tam, jedna skrzyneczka, jedna skrzyneczka i lecimy. O, dobra, dobra, mamy mieczyk. Możemy ich tu spróbować dojechać już na sam start. Dobra, nie. Spadówa, tego może dojedziemy. No ja tutaj mam fajną pozycję, bo mam fajne itemy akurat, więc... Dobra, ja go tutaj spróbujemy dojechać. Myślę, że na luzie ma 1 HP. Nie? Ej. Ej, Byniu, ej, masz 1 HP i mi uciekasz? No to co? Berek. Berek, rozumiem, Berek. Dobra, mamy killa. No ale niestety ktoś mnie zabił. Mamy dwie śmierci, dwa kille, tracimy drugie życie, no i lecimy do trzeciej arenki. Teraz tak słuchajcie, myślę, że mogłem to troszkę lepiej rozegrać, dlatego w trzeciej arence zagramy sobie lepszą taktyką. Spróbuję sobie wziąć od razu z środka jedną rzecz i spadać, gdzie pieprz rośnie i spróbować sobie przeżyć na sam koniec, to może wtedy uda nam się wygrać chociaż jedną arenkę. No dobra, zebrała nam się tutaj już malutka grupka, jest nas już 18. Więc jeszcze kilka osób i startujemy. No i dobra, lecimy sobie za 5 sekund, jest nas już full. Tak jak mówiłem, nowa taktyka jest przybierana. Coś ten kit nam nie zadziałał, więc sobie może weźmiemy... O, może to. Dobra, którą skrzynkę? Tą. Celujemy tą na lewo, myślę. Za 5 sekund start, no i uciekamy sobie, gdzie pieprz rośnie, żeby... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pół serduszka. Lecimy, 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 lecimy. Nie. Nie. Widzieliście to? Kurdes. <laughs> Niski poziom naładowania baterii mi wyskoczył. Goni mnie? Dobra, nie goni mnie chociaż. Dobra, to sobie weźmiemy chociaż jedzonko. Dobra, zjedzmy. I tak jak mówiłem, było gorąco na początku, ale spróbujemy sobie tutaj przeżyć jak najdłużej. Dobra, mamy siekierkę, buty. Dobra. Już nie możemy zjeść. Dobra, co to jest? Potka na speeda. A dobra, dawaj, wypij mi to. Dawaj mi to. Dobra, nie mamy tutaj nic. Czy coś w tym tutaj cave'ie będzie? Chyba zbytnio nic. Dobra, no wybrnąłem z tej sytuacji fajnie. Oj, tak, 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 byczku, +1. +1. Czekaj, naprawimy sobie zbrojkę. Nie, mamy tak, mamy chyba w miarę fajną. Mamy mocne itemy, bo siekierka taka jest fajna. Buty, buty, no, zupgrade'ujmy sobie, myślę, buty. No i dobra.
13 osób, ja sobie bym tutaj poszedł na walkę z kimś, bo myślę, że mam szansę teraz. Mam szansę. Tutaj jeszcze mamy dwie skrzyneczki. Spróbujmy sobie je wziąć. Dobra, łuk. Okej, łuk się może nam przydać, słuchajcie. Bo mamy tutaj strzały. Okej, jeszcze sobie weźmiemy tą skrzyneczkę. A możemy ją po prostu rozwalić? Nie, nie możemy niestety. Nie wiem, na co to jest potka, tak szczerze mówiąc. A, instant heal. To się przyda, więc sobie wezmę. Jakbym ginął. Dobra, słuchajcie, no niestety wywaliło mnie z serwera i niestety, słuchajcie, nie nagrała mi się tam ta ręka do końca, jak widzieliście, była naprawdę fajna, ale myślę, że nie obrazicie się, będziecie mieli przynajmniej dłuższy odcinek. Zagram sobie jeszcze jedną giereczkę. Tamta była fajna, więc wam ją wrzucę. No niestety mnie wyrzuciło, ale takie życie. Lecimy sobie <clears throat> z czwartą teraz ręką, no ale za tą trzecią. Taka sama taktyka, czyli bierzemy i spaduwa, spaduwa jednym słowem, dobra. Myślę, że mamy jakiekolwiek szanse teraz. Dobra, lecimy. Dobra, no i lecimy. Dobra, nie mam najlepszych rzeczy, wtedy było lepiej dużo. Mamy łuk, ale co mi po łuku? Nic mi po łuku. Dobra, tutaj chłopa jakiegoś sobie walniemy, dobra. Dobra. Nie za ciekawa sytuacja, nie mamy nic zbytnio poza łapką naszą. Tamta giereczka była o wiele, o wiele naprawdę lepsza. Musimy skrzyneczki jakieś znaleźć sobie. No i tutaj czuję, że będzie naprawdę survival. Nikt mnie nie goni, taki jest chociaż plus. A nie, goni mnie, dobra. On ma miecz, ale on ma mało HP. Jakby go tutaj jakoś dojechać, no niestety się to chyba nam nie uda, więc spaduwa. Spaduwa. No nie, jeszcze mnie cofło, ej. Ej, nie, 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 cofa mnie, cofa mnie. No i F. No i F, słuchajcie, gdyby tamtej arenki mi nie wywaliło, to by było tak super. No ale niestety życie, wiecie jakie jest. Nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. Wywaliło mnie. A ta ręka, no niestety była niefajna i tym oto sposobem tracimy trzecie życie, więc no niestety film się musi skończyć, więc mi zostało tylko podziękować wam za oglądanie i życzyć wam miłego dnia. Dzięki za oglądanie, cześć, pół!